Cześć, z tej strony witam Was Lox.
I zap.
E, witamy Was z serwera U N K, e, A T S, serwer A T S, tak. I to jest kolejna część, e, jak grać na modach. Dobrze powiedziałem? Chyba tak. Hm. E, ostatnio w komentarzach do jednego z filmów e, miałem pytanie, co za zbroję mam. A więc pokażę, co za zbroję mam. Nano. Jest...
Ja bym ją skwitował inaczej, że to jest zajebista zbroja.
Tak, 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 tak. E, jest nano i to się robi w ten sposób. Szybko crafting pokażę wam. Zaraz pokażę poszczególne butki, spodnie, e, czapeczka i bluzę. Robi się tak, z czego ja mam ulepszoną bluzę, która pozwala mi na latanie. Tu już crafting jest bardziej złożony. E, to w ogóle na inny czas, bo dzisiaj nie ma na to czasu. E, Carbon plate pokazywałem wam, jak się już robi. E, Energy Crystal robimy z mm, ruby. Tu można właśnie wykopać na tej paczce ruby. Ewentualnie z diamentu. Mm. Ja bo wolę poświęcić ruby, dlatego że mało jest potrzebne do innych rzeczy. E, chyba bodajże jest potrzebne do GregTecha później tam ten pyłek z ruby, nie? Mm.
No tutaj chyba tak mi się też wydaje.
No, ale robimy właśnie w ten sposób. Crafting nie jest trudny, a i ładujemy ją w minimum M F S, M F E.
No, no tak, no, potrzebny, tak.
E, w Batboxie nie naładujemy, musimy minimum w M F E. E, może, może być M F S U, które jest wyższy o poziom. To nie przeszkadza, ale minimum w M F E. E, no, Michał ma taką samą, z tym, że nie ma ulepszonego armoru.
Ojej, już musisz mi dogryzać.
Ajajaj. E, mamy już syf, znaczy syf. No mamy dużo tych wszystkich rzeczy i czasami e, znalezienie, znaczy może ze znalezieniem nie ma aż takich problemów, ale o, zrobimy system e, sortowania, to co mówiłem, i zarządzania na Applied Energistics i Michał już tu kraftuje powoli rzeczy.
A ja coś zrobiłem za to. To nie chcę nic mówić, ale mamy mało niektórych surowców.
E, jakich?
Takich jak... O, Nether Quartz, miło zaskoczyłeś mnie.
No, mówiłem, że byłem pozbierać.
Dobrze, już teraz wiem. Dziękuję.
E, Nether Quartz, Nether Quartz.
Nie powiedziałem.
O, właśnie, właśnie go nie ma już.
Właśnie idę, wrzucę trochę do...
<laughs> Dobra.
Czekaj, wrzu- wrzucę połowę do przepału, żeby się przepaliło.
E, podstawowymi rzeczami, e, które nam będą potrzebne, to jest takie coś jak M E Controller. Robi się go w ten sposób. E, w ten sposób. Fluxy Crystal robi się z kwarcu, redstone'a i e, nether kwarcu. Mm, tak.
Tak ci teraz jeszcze trochę prze- przerwę, bo te receptury się troszeczkę zmieniły od wcześniejszego
Tak, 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 tak. Y, od dwóch wersji bodajże, tak? Czy tak, chyba to jest...
Mm, Nie, w dziesiątce jeszcze było normalnie.
Nie, w dziesiątce już nie było chyba, Michał.
Ale w dziesięć N.
Na jeden cztery siedem było normalnie, a tutaj się teraz zmieniło.
Tak, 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 dobra, okej.
O, tak. Lepiej, teraz jest.
E, to się robi w ten sposób, to jest Advanced Processor, przepala się Advanced Processor Assembly w jakimkolwiek piecu, z kolei jego się robi za pomocą mm, silicon, o, tu dwa redstone, diamond, silicon. E, silicon to jest po prostu przepalony w piecu albo nether, albo ten e, nether quartz dust, albo e, citrus quartz dust. Ewentualnie są jeszcze jakieś inne opcje.
Cytrus kwarc.
Bla, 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 dobra. Tam mi też zwrócili uwagę, żeby nie opisywał wszystkiego dokładnie, bo oni sobie sprawdzą, użytkownicy, nie? Ale ja już tak mam.
Wiesz, znajdzie, znajdzie się jeszcze pięć procent takich, którzy jednak będą chcieli, żebyś to wszystko...
No właśnie, wiesz, paczka ta, te paczka, seria ta jest po to, żeby nauczyć grać e, przede wszystkim młodych, bo to największe grono graczy w Minecrafta, ale też e, i starszych. E, pochwalę się, że wśród moich, e, znaczy pochwalę się, no powiem po prostu, wśród moich widzów e, są ludzie, którzy mają sześćdziesiąt pięć lat plus, bo sprawdzałem na analityce.
Ale to, powinie, to powinieneś dać ten odcinek na Dzień Babci i Dziadka.
<laughs> Mm. I jeszcze jest taki Quartz Cutting Knife, który się robi w ten sposób. Dobra.
Który tam oczywiście... A, nie wrzuciłem. A ja mam ten... O.
O, tu jest, dobra. E, I to jest M R Controller. Mm, jest do tego, żeby przekazać systemowi energię. Do niego podłączamy zasilanie i od niego e, idą kabelki sobie do innych urządzeń, bądź przez bloki, bo bloki z Applied Energistics, e, tak jak bloki, czyli M R Controller i M R Access Terminal i, i tak dalej, przez siebie przesyłają, o właśnie, tak jak w Red Powerze, przez siebie przesyłają energię.
Tak jak bloki z Red Powera.
E, M S Access Terminal to jest właśnie terminal, przez który będziemy widzieli wszystko, co mamy w skrzynkach. E, skrzynki też będziemy musieli zrobić inne. To już jest crafting w ten sposób. Kabelek, e, Matrix. Matrix się robi z Flux Dustów, bla bla bla.
Mam, tro-, mam jeszcze jednego Matrixa, jakby coś, mam trochę procesorów, także ci tutaj wrzucę.
No, ja to pokazuję. Ojejku.
Proszę bardzo, tu masz to, tu masz to.
Dobra, to ja pokażę te wszystkie craftingi.
I tu masz to, i tu masz to, i tu masz to.
To jest tak. E, storage bus.
Ja, ile my mamy żelaza!
Michał, to może ty tłumacz, ja będę pokazywał craftingi też. E, storage bus.
Storage bus to jest e, urządzenie wejścia-wyjścia, które jak ustawimy mu na przykład, nie wiem, e, ustawimy mu jakiś item, to będzie go składował, jak i również jeżeli wyciągniemy go, no to będzie wyciągał też ze skrzynki, tak jakby nie wiem jak to, do czego to porównać. Hmm. W Logisticu chyba nie ma do tego żadnego...
Mm, to jest po prostu item, który działa jako input i output. Mm, on działa na zasadzie, wiesz co, w logistiku y, ten y, taki pomarańczowy, y, pomarańczowy moduł, co był, że jeżeli widział w skrzynce jakiś item, to wysyłał właśnie wszystkie itemy do tej skrzynki też.
Tak, no właśnie. Eee,
Takie same.
item sink?
Mm-mm.
Nie, on był taki pomarańczowy. Itemsink był zielony. Kurczę, nie pamiętam nazwy, ale on...
E, Polimorfik.
O właśnie, on coś na podobnej zasadzie też działa.
No w sumie tak.
E, jak złożymy ten system, e, to wam pok-,
Tylko to jest taki pro Polimorfik, bo Polimorfik nie wysyłał, on tylko składował, a ten jeszcze wysyła.
no. E, jak złożymy ten system, e, to wrócimy do Was i pokażemy i wytłumaczymy dokładnie, o co chodzi z tym. E, nie będę pokazywał całego craftingu i całego procesu robienia tego, dlatego że odcinek by trwał chyba ze dwie godziny. Bo to jed-,
A dlatego zaraz wrócimy, bo Lox jeszcze nie wie, gdzie go umieścić. Ja w sumie też.
Też nie wiem. Tu mamy magazyn i gdzieś pewnie za tą ścianą zaraz zrobię jakieś pomieszczenie techniczne. Bardzo lubię pomieszczenia techniczne.
<laughs> Nie tylko ty.
To Michał o tym wie. E, pff, coś, coś się zmieniło od ostatniego nagrania. Raczej, raczej nic.
Ja tylko trochę lawy rozla rozlałem, <laughs> zalałem lawę.
Zalałeś tak wodą lawy. E, nasza fabryka drzewa pracuje.
Tak, trochę obsydianu.
Ty wiesz, że jeszcze fertilizeru nie dokładałem?
No i bardzo dobrze. To gdzie, w ogóle gdzie jest nasza fabryka drzewa?
No, na zewnątrz.
Na polu, powiadasz, już tam idę.
O Boże, krakowskie pole.
Pozdrawiam cały Kraków. <laughs>
A ja cały Wrocław.
No i Wrocław, Wrocław.
Stolica Dolnego Śląska. <laughs> E, w ogóle. O, nasza fabryczka wygląda w ten, fabryczka wygląda w ten sposób, tutaj to na górze. A to widzieliście, jak ją konstruowałem?
Lox, możesz mnie teraz pochwalić, że cię nauczyłem, jak się tą fabrykę robi?
No tak, pomogłeś mi w ogarnięciu tej fabryki, nie powiem.
No. No. <laughs>
E, bo, ale Michał, zrobiłem to z wygody. Bo ty, ty mi wytłumaczyłeś to szybciej, niż musiałbym cały odcinek oglądać jednego z youtuberów, którego bardzo lubię.
No ja wiem.
E, nie będziemy tu robić reklamy. Idę na naszą iglicę i zna...
A, już chyba wiem, o kim mówisz teraz.
Tak, tak, nie polski youtuber. E, dobra, to z tej, z tej iglicy e, robię cięcie i wrócimy, jak tam coś poskładamy.
No właśnie.
Jak po prostu w ogóle ogarniemy to, gdzie ma to wszystko być.
W ogóle ty musisz powiedzieć, skąd ty tą iglicę wziąłeś, bo ja do tej pory nie wiem.
Z netheru. Tam są takie, nie wiem, co drzewa, czy co to z kości. Pokażę wam ją e, w przerwie. Myślę, że na końcu odcinku e, pokażę, skoczę szybko do netheru i pokażę, jak ona wygląda.
Ale...
E, I stąd wziąłem te kostki właśnie i zrobiłem iglicę. To jest iglica... E, właśnie, gdzie jest iglica we Wrocławiu, panie Michale? Nie wiesz pan.
E, a iglica przypadkiem nie jest na tym najwyższym budynku?
Nie, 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 nie.
Nie?
E, to pytanie do widzów.
Nie?
Takie konkursowe, beznagrodowe pytanie. E, w jakim miejscu, wystarczy, że powiecie mi koło jakiego budynku, e, we Wrocławiu jest iglica. Dobra.
Iglica we Wrocławiu.
Cięcie. A jeszcze nie skończyliśmy, pracujemy tutaj nad pomieszczeniem, mm, ale przyszło mi do głowy to, co chciałem wam wcześniej pokazać. Widzicie takie fajne, kolorowe bryczki, nie? Bryczki. E, tam widzieliście czarne mm, na górze. O kurde, zbugowałem się. E, pokażę wam tylko jak szybko, znaczy pokażę wam szybko, jak się je robi. E, ustawiamy w takie coś stone bricka. Na dole dajemy paintbrush. No, kładźże się.
E, Automatic Workbench nie chce się położyć paintbrush.
Hmm. Straszne.
O.
To jest jakiś bug. Ej, daj mi trochę tych brików.
Może? Proszę cię bardzo. I o, jakikolwiek barwnik kładziemy i taki jaki barwnik położymy, taki będziemy mieli kolor brików. My akurat tu używamy jasno-niebieskich.
Zie. <laughs> Zie jasno.
No, a skrzynki będę przenosił właśnie w ten sposób. E, za pomocą takiego urządzenia, które się nazywa Chest Transport. No, żeby nie wypakowywać i pakować, bo bym to chyba robił do północy.
Lockskop.
E, je się robił bar-, bardzo prosto. Z sześciu patyków.
I bardzo wolno się to przenosi.
A, i no, bardzo wolno się przenosi. No dobra, ale żeby nie było fejka, mamy tu różne rzeczy, nawet z tego, z modyfikacji. Pach, bierzemy.
Lok, Lox chce być siłaczem i w ten sposób właśnie chce sobie...
Od razu dostajemy też <laughs> negatywne boosty. Przeniosło się wszystko elegancko. Dobra. To zaraz wrócimy. No dobra, poprzenosiliśmy tu skrzyneczki. Już e, postawiłem M E controller, który wymaga zasilania i e, pokazuje nam, co mamy podłączone do systemu, nie?
Yy, tu miały być drzwi.
Jakie drzwi tam z boku masz wejście?
Czemu ty tak do mnie brzydko mówisz?
Ej, jak brzydko, ładnie, dobra.
Z boku, już tutaj od razu.
Z boku. E, Tesseracta postawiłem, żeby e, dawał zasilanie. Na razie wystarczy. E, później zrobimy jakieś osobne, e, znaczy zrobimy pewnie hydrogeneratory Z dwa. Powinny starczyć, nie?
Aha. Z dwa, jeden by styknął.
No, zrobimy gdzieś tam z tyłu, jeszcze podkopiemy pomieszczenie, zrobimy specjalnie do, do A P P. No a tutaj mamy cały terminal, tylko że teraz nie pokazuje nam żadnych itemów.
Lox, mam dla ciebie zadanie.
I też nie możemy włożyć nic, dlatego że jeszcze nie jest podpięte do skrzynek. <gasps> Dlaczego tak brzydko postawiłeś?
Bo Lox zrobi fasady.
Nie.
Nie, nie. To się wypchaj.
Michał tutaj stawia rół-, rółki.
Czekaj, nie, ja to muszę przebudować, bo tu mi się nie podoba.
No, daj te świecące dookoła.
No właśnie to chcę zrobić. To, to ja myślałem, że tu będą drzwi, a tu jednak Lox stwierdził, że nie, tu nie będzie drzwi.
A te świecące... Hmm.
A to, na, to by były naprawdę piękne drzwi.
No, ja pokażę jeszcze w międzyczasie.
Takie wejściowo-wyjściowe.
Pokażę R, O, A. Pokażę, jak się robi to świecące. E, świecące robi się z nieświecącego, a nieświecący robi się z bloków R O R i redstone'owej lampy. Redstone'owa lampa jest e, wanilowym przedmiotem, także to chyba każdy wie. Tą z kolei się robi z brików e, dookoła i plastic sheets, czy coś takiego. A, sheets, sheets, sheet, plastic sheet.
Shit.
E, nie, żartuję. E, plastik się robi z rough plastic, którym się przepala z gumy.
Gum. Gumy sprzedałem.
Ale też z aluminium chyba się robiło kiedyś. Coś mi się tak wydawało.
Chyba nie.
Chyba nie, dobra.
Plastik, jak można plastik zrobić z aluminium? No kurde, no to chyba tylko, nie wiem, Chińczyki.
To Minecraft, Minecraft potrafi.
Chińczyki i Minecraft jedynie. No dobra. O, mam trochę kobla. Nie cierpię na braki kobla wreszcie.
No, na braki kob... No wiesz, trochę poszłem na budowę stacji, tam podrzucałem chłopakom. E, ale tu nie będzie jak chodzić, tu jest Michał.
Gdzie?
No tu nie będzie z tyłu jak chodzić.
A po co tu chodzić?
No, żeby ustawiać system.
Czekaj. Zaraz zobaczymy, czy nie będzie jak chodzić. Zobaczymy. Ja, wiesz... A, tylko co tam mogę włożyć? No dobra, to tu włożę. Ciach, ciach.
Gdzieś Michał tutaj.
O, rzeczywiście nie będzie można. Dobra, przebuduję.
Dobra, przebudujemy. Ale to później, przebu- później przebudujemy.
Dobra.
Ja bym chciał, żebyś mi na razie podłączył jedną skrzynkę, żebym pokazał, pokazał widzom, jak to działa.
Ja się tu już tym zajmę.
Daj mi tutaj tej rułki i jeden ten.
No to proszę, oto jest nasza ilość rułek i oto jest jedna.
Dobra, no to podłącz, Jezu, dobra.
No ale mamy jedną rułkę.
No to dajże ją. To weź ją podłącz do tej skrzynki na przykład. Żeby jak naj...
Który?
Tejże.
No jak najmniej, ale to i tak... No ale może być dubskocu, no. Ale to i tak... Jedną za mało.
I dlaczego?
Chociaż czekaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja zaraz jeszcze...
Gdzieś ty żeś to podpiął?
Czekaj chwilę, zobaczysz coś. Dobra, posłużymy się starą indiańską metodą przejścia. Przejścióweczka, grunt to przejściówka. <laughs> Proszę bardzo.
E, a do czego? A! A pod...
No, przejściówkę zrobiłem.
Dobra, nie kumam tego, coś ty zrobił w tej chwili.
To zobacz, że możesz teraz, masz dojście do terminala. Nie miałem więcej kabli, to zrobiłem przejściówkę.
Dobra, jest ten terminal i mogę sobie włożyć nawet tu itemki. One pójdą akurat e, do tej skrzynki.
Bo ty...
Dobra, pokażę, pokażę jak to działa. No, w tej skrzynce mamy to. Włożymy na przykład chlebki.
To naprawdę...
Chlebki włożymy, których nie było w systemie.
Ale nie wrzucaj do, nie wrzucaj do kryształów chleb.
Na chwilę wrzuciłem, teraz wyciągam chlebki.
Później będziesz mówił, że ja zrobiłem burdel.
Tam burdel. I włożę z powrotem chlebki, żeby pokazać, że chlebki są. Są chlebki.
Mniamciu.
Nie wiem, czy nie jestem głodny, to nie przekąszę. Eee, co?
Ech, ja dzisiaj też wyjątkowo nie jestem głodny. Święto narodowe, nie?
Eee, co możemy, Michał, powiedzieć o systemie Applied Energistics?
Jest to bardzo fajny system, którego Lox wcześniej nie doceniał, ale dzięki mnie docenił.
Tak, zawsze musisz wtrącić, że dzięki tobie. No ale dobra, niech ci tak będzie.
<laughs> Jest tak krakowska skromność, właśnie.
Krakowska skromność. E, jaką przewagę ma ten system nad logistykami? Mm, ma tą przewagę, że praktycznie nie widać itemów latających w rurach.
Chociaż jest taki błysk i to troszkę lubi lagować, ale...
E, tak, jest taki błysk w Applierze.
Ale to tylko jeżeli są te, jak się to nazywa? Mm, no, weź mi podsuń słowo.
Jeżeli u-,
Export busy. O, export busy, jeżeli są, to wtedy laguje.
export, export, import, bus, no,
I import. I one wtedy tak błyskają, bo tam próbują itemy przesyłać, ale nie ma na przy-, jak ich nie ma na przykład, to wiesz, to tam jest.
sama, sama nazwa mówi export, import, bus, czyli się eksportuje, importuje. Z czego to jest jakoś odwrotnie tutaj, ale to s-,
Eksport, czyli wkłada do maszyny, import, czyli z niej wyciąga.
o właśnie, do maszyny, do skrzynki. Znaczy do skrzynki y, wystarczy podłączyć e, no, storage busa, chyba że mm, chcemy na przykład, żeby w konkretnej skrzynce były jakieś itemy, nie?
To też możemy storage busem.
Też możemy storage busem zrobić, e, ale na przykład chcemy, żeby w konkretnej skrzynce znajdowało się stack czegoś, nie więcej, no to możemy, musimy użyć import-export busów i jeszcze takiego jednego fajnego Jinxa.
Lever emitter.
O właśnie, lever emitter, bo zapomniałem, jak to się nazywa. E, I to w którymś z następnych odcinków e, pokażę wam, mm,
Zap skraftuje, to pokażesz.
bo mi się nie chce, jestem leniwy.
<laughs> No, a ja już dawno nie grałem, więc sobie troszkę pokraftuję.
No, a ty zawsze lubisz A P P robić. Jak żeśmy grali na jakiejś tam jednej mapie i zrobiłem przed nim A P P, to był,
Tak. Jaki był lament świętokrzyski.
no, był bardzo niepocieszony, nie?
No.
Świętojański amen. O, dostałeś jakiś ten.
To jest świętokrzyski. Coś. Co dostałem?
No, bąbelki. <laughs> Nachlałeś się, świnio jedna.
Time Twister. Nie wiem, co to jest.
Nachlałeś się.
Nie, ja jestem grzeczny i ostatnio nie piję.
Grzeczny. Wiesz, że to jest pojęcie względne.
No tak, ale wiesz, no, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, ja siedzę dość wysoko.
Mój, mój syn też jest grzeczny.
Chyba jak śpi.
To na pewno.
Powiem tak, czasami go jest słychać syna Loksa, ale to jest, są częstotliwości nie do przetrzymania dla niektórych ludzi.
Ty wiesz, że już prawie całą lawę wypompowaliśmy z tego.
Tak, bo ją zalałem.
Ale nie. Ja musiałem naprawiać po tobie. Bo tak zalałeś, że obsydian był w miejscu, gdzie, gdzie była pompa.
Co, naprawiać lawę? Ja tam nie wchodzę.
Kripałka! Kurde, ty, ja nie mam, ja nie mam czym walczyć z kripałką.
Ja tam nie wchodzę, bo ja mam ten... Ja mam tendencję do wpadania do lawy, więc tam nie wchodzę.
Dzięki. A teraz ty pójdziesz się, kurwa, uczyć pływać.
Nie.
Nie ty, zombiak.
Wpadaj. <laughs> Już myślałem, że do mnie mówisz, bo ja, ja mam tendencję do wpadania do lawy.
Ty, tu jeszcze są, tu jest jeszcze więcej ekipy. Dobra, ja stąd spadam. W każdym razie e, widzicie po siarce, bo ta siarka się akurat znajduje. Kuźwa, komar mnie atakuje!
Komar?
No, e, siarka się znajduje zawsze za, przy lawie, mm, więc nawet jak będziecie kopać i zobaczycie siarkę, a nie wiecie o tym, no to ostrożnie, bo tam będzie lawa. E, także to jezioro, ty, wiesz co, ja nawet nie miałem pojęcia, że to jezioro tak daleko sięga.
Tarka przy stoper.
E, i, i tyle już wypompowaliśmy. No ale, ale tyle wypompowaliśmy. Dobra, ja chcę stąd wyjść.
No.
Fuck. Jak... Zasypałeś mnie.
Nie.
Tak, strollowałeś mnie.
No dobra. Trollowałem cię tak. Wreszcie. <laughs> Chodź. Chodź, tylko zasyp to, bo ja mam tendencję, wiesz jakie.
No to może byś się odsunął, a nie z tym czerepem mi się pchasz.
Czerepem. Ładną mam nano zbroję, a nie.
Nie ma P V P.
Moje ładniejsze. No i dobrze.
Bo bym cię już...
Znowu mi piątki tylko przybijał.
Ej, wiesz, że gdzieś zgubiłem miecz?
Taki?
Miecz zgubiłem.
Taki?
E, stalowy.
A taki?
A pokaż.
Leżał w skrzynce, to go wziąłem.
E, nie, nie taki. Taki to sobie weź.
A to nie. To myślałem, że... No wezmę sobie, bo jest fajny.
Gdzieś miałem... Nie mam, nie mam z czym do creeperów startować. No.
Aha. Ale byśmy może to odpie... Duskberry. O kurczę, jaka fajna roślinka.
Robisz to A P P?
Little bit... No, robię.
Bo ja zacznę robić. Dobra, nie wiem, znajdę go, nevermind, znajdę go później.
To trzeba rozwalić.
E, myślę, że cały crafting pokazałem, jak nie cały crafting, to przynajmniej większość, e, jeżeli gracie na tej paczce, e, lub na innej paczce, gdzie jest modyfikacja Applied Energistics, to ona i wam pomoże w craftingu, nie ma to problemu.
Ja po prostu...
E, A P P jest tak średnio drogim systemem. Mm.
O, zależy jakie ma kto aspiracje.
Najważniejsze do niej, e, to są te kwarc, e, znaczy te kwarce, nie?
Dusty.
Mm.
Kryształ.
E, w tej chwili, e, te kwarce, mm, od wersji jeden pięć, znaczy na wersji jeden pięć dwa, od wersji, oj, nie pamiętam teraz, ale w każdym w tych najnowszych wersjach można je, e, craftować, e, za pomocą Philosopher's Stone'a, czy tam Minimum Stone'a, mm, z dwóch żelaza.
Czemu ty mi to teraz dopiero mówisz? Mamy tyle żelaza.
Żelaza to my mamy... Osraj się, osraj się.
Jeszcze trochę. Ale ja chcę te drugie.
E, netherowe? A zaraz zobaczymy, czy się robi.
Mhm. Nie robi się.
A, byś wszystko chciał. Jeszcze po prostu nie... Nie współgrają. Nie no, robi się. <laughs> Musisz mieć bloki kwarcu.
Robi się?
<coughs> Przepraszam.
No to mnie naprawdę tak rozbawiłeś tym. Potrzebuję...
O, czekaj.
Potrzebuję kwarc.
Pillar Quartz Block. Chiseled Quartz Block.
No.
Ja zaraz rozkminię, może z czegoś to się da zrobić.
Czekaj, bo gdzieś tutaj te kwarce wrzuciłem, nie wiem gdzie je dałem znowu. Ach, cały ja. O, tu jest kwarc.
O, pszczoły robią.
Aha, czyli zap się ma zabi zabić.
Nie, ja się...
Bawi bawić pszczołami.
Ja się będę bawił pszczołami.
Nie, no. Ale ja ci pomogę.
Chiseled block, quartz slab.
Ja lubię.
Nic, to po prostu no... Czeka nas wędrówka do Netheru, bo pewnie nam to, co mamy, nie starczy.
Czeka nas wędrówka do Netheru postawić query.
A, a właśnie, obiecałem, że na koniec pokażę coś. Mm, więc idę do... Tak, kuźwa, daj mi jakiś miecz, czekaj. Na stojaku coś było.
Masz, bo mam taumium.
Ej, to zarąbałeś ze stojaka.
Hej.
Dobra, sobie wezmę ze stojaka jakiś miecz. Aha, jeszcze kurde zepsuty.
Mhm.
Dobra, daj mi jakiś miecz.
Czekaj, muszę sobie tutaj... No masz.
Well, you.
Tutaj.
Dobra, myślę, że nie będzie mi aż tak bardzo potrzebny. Ale, ale, ale może będzie. Eee, co miałem pokazać? Aha, dobra, to muszę iść do tej książki. Muszę sobie ustawić teraz, bo e, Eniu upgrade'ował, znaczy update'ował, upgrade'ował mm, paczkę i nie mam waypointa, waypoint, no, dobra, trzy iksy.
Kaczuchę.
Będę bardzo kreatywny. E, na tej paczce e, jest modyfikacja, nie wiem jaka to modyfikacja, e, która dodaje bardzo dużo różnych rzeczy do Netheru. E, nowe potworki, są takie strasznie wkurzające pająki, duże, które jak zabijemy, to z nich bodajże, nie wiem, za osiem dziesięć wylatuje takich małych. E, nienawidzę pająków, dlatego że pająki, e, no, pchają, pchają, pchają mnie.
Są ble.
Od uderzenia cię odpychają i no, w Netherze to się może źle skończyć. Po prostu pływaniem w lawie.
Są ble i tyle.
O, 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 już widzę te, te kości, co mówiłem. Ale ty, chyba Eniu u-, ustawił Peacefula. A nie, są potworki. O, tutaj to jest to, co ja rąbałem.
No tak. Są potworki, ale nie P V P.
To, co ja tu rąbałem, a tak wyglądają właśnie te kości, z których mamy naszą wieżyczkę, nasz ten szpic. No, okej. A ty kurde, ktoś tu pompę wstawił, ty.
Przypomnij pytanie. Przypomnij pytanie konkursowe,
No to, to dobra, przypomnę.
za które możecie uzyskać uścisk dłoni Lox.
Albo suba na swój kanał, jeżeli tak będziecie chcieli, ode mnie.
No.
E, pytanie dotyczy iglicy, a konkretnie e, gdzie we Wrocławiu, koło jakiego budynku znajduje się iglica.
Nie podpowiem wam.
I się kurde, po... nie, nie pogubiłem się. No.
Gdzie jest jakieś szkło?
E, w przepalarni przepalałem.
Bo ja rozumiem, że ja mam szkło w szafce, ale dobra. O, jest!
No.
Trzy szkła. Akurat to mnie nie urządza.
E, dobra, może trochę chaotyczny ten odcinek był, e, ale myślę, że coś z niego zrozumieliście. E, jeżeli macie z czymś problemy, to piszcie, czy na komentarzach, czy na P M-ie. Ja codziennie sprawdzam, e, codziennie sprawdzam wiadomości na YouTubie, e, jakie przyszły i, i staram się odpowiadać na wszystkie.
Więc jak macie jakieś problemy z czymkolwiek, to, to piszcie, nie? Mm, dobra, to na tyle będzie w tym odcinku. E, na pewno do A P P jeszcze wrócimy, dlatego że wszystkiego nie, żeśmy nie pokazali, nie rozkminili, no, dla was nie pokazaliśmy, więc na pewno z A P P wróci. Co będzie w następnej modyfikacji? E, tfu, w następnym odcinku <laughs> nie mam pojęcia zielonego. To będzie spontan, coś nam na pewno wyjdzie.
No, zawsze wychodzi freestyle.
No, może poproszę N K, żeby włączył P V P i zabije Zapa. W dziesięć sekund.
Znowu.
Dobra, to na razie tyle. Trzymajcie się, cześć, ciepło, pa pa.
Cześć.